Witam serdecznie w kolejnym odcinku Salonowe Ploteczki. Dzisiaj inspiracją do tego odcinka była moja najmłodsza klientka, stąd misiu. Nie ma skończonych jeszcze 18 lat. Jest uczennicą szkoły średniej i rozmawiałyśmy o bardzo poważnych rzeczach. Na moje pytanie, kim chce być w przyszłości, odpowiedziała: Boże, dlaczego ciągle dorośli ludzie zadają to pytanie? Nie mam pojęcia, kim chcę być w moim dorosłym życiu. Więc ja uśmiechnęłam się i powiedziałam, prawidłowa odpowiedź brzmi: chcę być szczęśliwym człowiekiem, spełnionym i wartościowym. Powiedziała tak, to jest to, kim chcę być i co chcę robić w przyszłości. Więc nie ma znaczenia, kim będziemy z zawodu. Natomiast na pewno doszłyśmy do wniosku, że ma ogromne znaczenie, jakimi będziemy ludźmi. Bo to, czy wczoraj miałaś piękną sukienkę, nie będzie miało większego znaczenia jutro. Natomiast to, jakim byłaś człowiekiem wczoraj, będzie miało ogromny wpływ na Twoją przyszłość. Rozmawiałyśmy też o tym, czy egoizm jest ok w stosunku do siebie, czy trzeba być egoistą dla samego siebie. Taki, mówią niektórzy, zdrowy egoizm względem siebie, czy raczej kochać siebie. Doszłyśmy do wniosku, że egoizm jest źle postrzegany. Poza tym egoizm jest tylko egoizmem. Nie jest niczym złym, jeżeli jest potrzebny, ale stwierdziłyśmy wspólnie, że miłość do siebie nie jest egoizmem, bo jeżeli ktoś kocha siebie, akceptuje siebie, potrafi kochać siebie, umie kochać siebie, więc kochać potrafi też innych. Poza tym miłość do świata, do siebie, do roślin, do tego, co nas otacza, promieniuje i uszczęśliwia innych. Więc egoizmem nie jest miłość i kochanie siebie. Jest po prostu czymś pięknym. Stwierdziłyśmy obie, że ludzie, którzy kochają siebie, są po prostu szczęśliwsi i sprawiają, że świat wokół nich jest równie szczęśliwy. Więc nie można powiedzieć, że miłość do siebie to jest czysty egoizm. Nie. Uwielbiam te pogaduchy z młodymi ludźmi, uwielbiam dyskusje. Mają takie otwarte umysły, mają taką nadzieję w sobie i postrzegają ten świat troszeczkę inaczej niż my dorośli. Może dlatego ciągle chcę zostać dzieckiem, bo zazdroszczę im tej takiej ciekawości świata i tego, że wierzą we wszystko, że w ich życiu jest jeszcze możliwe. A właściwie dlaczego nie? Dotąd, dopóki człowiek żyje, właściwie może wszystko. Także zachęcam Was do pogaduch z młodymi ludźmi na tak poważne tematy.
bo dają naprawdę wartościowego kopa. A ja mojej młodej klientce życzę, aby się nie zmieniała, aby te wartości, które dzisiaj ceni, zawsze towarzyszyły jej w życiu. Rozmawiałyśmy też o wyglądzie, żeby nie było. I powiedziała, że wygląd jest ważny, nie jest najważniejszy, ale pomaga. Ale właśnie o to chodzi, by kochać siebie, akceptować siebie i dbać o siebie. I doszłyśmy jeszcze do jednego bardzo, bardzo ważnego wniosku, że jeżeli człowiek dba o siebie, dobrze się z sobą czuje, dba o swój też wygląd, to też dba o swoje zdrowie, a swoje zdrowie to oczywiście stres, nerwy i tym podobnie, kółko się zamyka. Więc tak czy siak, kochajmy siebie, dbajmy o zdrowie, bo jeżeli jesteśmy szczęśliwi, jesteśmy zdrowi, jeżeli jesteśmy zdrowi, to jesteśmy szczęśliwi. Prawda? Jest tak wielki, że się nie mieści w kadr. Lubię duże rzeczy, zwłaszcza te większe ode mnie. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam fajnego jutrzejszego dnia, bo jest wolny. Myślę, że niektórzy mają dłuższy weekend, a ja będę się delektować swoim własnym szczęściem i nadal zakochiwać się jeszcze bardziej w życiu. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia!